Tak nie wygląda podręcznikowy, bezpieczny manewr wyprzedzania. Tak też nie wygląda samochód jadący z przepisową prędkością dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Akurat jechałem z Poznania i to w pewnym momencie na wzniesieniu zaczęła mnie wyprzedzać Skoda srebrna z bardzo dużą prędkością.
Szybko okazało się, że za kierownicą siedział poseł PiSu Jan Mosiński.
Przed samym Kaliszem ruch drogowy wyhamował wszystkich, w tym wyhamował też tą Skodę i pomyślałem sobie, że jak już stoję w tym korku, tak czy owak stoję, to opieprzę debila za to, jak jeździ. No chodzę, patrzę, Mosiński, no, no nie wierzę.
Z obliczeń pana Tomasza, w przeszłości biegłego sądowego w zakresie ruchu drogowego, wynika, że samochód posła poruszał się z prędkością około stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Przynajmniej.
Uwzględniając maksymalny błąd pomiarowy z zapisu wideo, wyszło sto osiemdziesiąt w momencie, gdy już ta Skoda hamowała, a nie uwzględniając tego maksymalnego błędu pomiarowego wyszło sto osiemdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Mówię, gdy już samochód hamował.
Dosłownie sekund brakowało też do czołowego zderzenia z innym samochodem.
Z drogi śledzie, bo król jedzie. Wyprzedzanie wymaga od zachowania szczególnej ostrożności od wyprzedzającego. Reszta zdana jest na jego wyczucie i poczucie bezpieczeństwa. Na pewno naganne jest to zachowanie.
Rajdową jazdę poseł PiSu urządził sobie w niedzielę dwudziestego siódmego kwietnia wieczorem na drodze krajowej numer dwanaście przed Kaliszem. W miejscu, gdzie wyprzedzał, obowiązuje ograniczenie prędkości do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Kilkaset metrów wcześniej stoi fotoradar, a kawałek dalej zaczyna się obszar zabudowany i jechać można maksymalnie pięćdziesiątką.
Poseł Mosiński, typowy przedstawiciel PiSu, którzy myślą o sobie jak o partii ludzi, których prawo nie obowiązuje.
Jan Mosiński nie znalazł czasu, żeby odpowiedzieć na nasze telefony i es em esy. W rozmowie z dziennikarzami Wirtualnej Polski przyznał się, że to on siedział za kierownicą.
Mam świadomość tego, że popełniłem błąd i poniosę konsekwencje. Mogę powiedzieć, że przepraszam wszystkich, którzy poczuli się moją postawą urażeni.
Jednocześnie zaprzeczył, że jechał z prędkością bliską dwustu kilometrów na godzinę, a autora nagrania oskarża o to, że podczas wymiany zdań kilka kilometrów dalej ten kierował w jego stronę groźby karalne.
Nie zgadzam się z prędkością, którą wskazał zgłaszający, ale teraz trudno mi wskazać, ile jechałem. Co do gróźb karalnych, ja mam siedemdziesiąt lat. Prawie niejedno w życiu słyszałem, ale ten pan przeklinał, był wulgarny i na samochodzie miał osiem gwiazdek.
Pan Tomasz zdecydowanie zarzutom zaprzecza.
Jak zobaczyłem, że to Mosiński, no to powiedziałem mu, nie, nie cedząc słów, że a to ty, wszystko zostało nagrane, zostanie zgłoszone, a teraz wy, wypad, tak? Dając mu jasno do zrozumienia, że nie będę z nim dyskutował.
I dodaje, że to nie pierwszy raz, kiedy ściera się z posłem Mosińskim, ignorującym przepisy drogowe.
Spotkaliśmy się kiedyś na drodze w dwa tysiące piętnastym roku, również z jego bardzo agresywną, głupią jazdą. Wtedy prawie mnie zahaczył startując ze skrzyżowania.
Teraz obie sprawy, zarówno rajdu posła Mosińskiego, jak i ewentualnych gróźb karalnych, badają dwie komendy policji w Pleszewie i Kaliszu.
To, że się spieszyłem z jednego miejsca A do punktu B, to trzeba było wcześniej wyjechać, a nie pędzić na złamanie karku, wyprzedzać tam, gdzie nie wolno. E, a gdyby się sekundę zagapił, mogłoby dojść do olbrzymiej tragedii.
Tutaj nie ma żadnych tłumaczeń. Ciężki dzień, nie ciężki dzień. Jeśli jedzie się tak, że zagraża się innym uczestnikom ruchu drogowego, konsekwencje powinny być, szczególnie dla posłów.
Jeżeli Mosiński miałby w przyszłości ponieść konsekwencje, najpierw Sejm musiałby mu uchylić immunitet. Bartłomiej Ślak, T V N dwadzieścia cztery.